Ja, ja pracuję w szkole i dlatego są te nerwy. Rzeczywiście od, od, od czterech lat, od kiedy zaczęłam pracować w szkole, czuję, że opuszczają mnie siły i radość życia. I od czterech lat rośnie we mnie tylko to jedno marzenie, żeby wreszcie już...
Żeby już wrócić do Moskwy. Sprzedać dom, wszystko zlikwidować i do Moskwy.
Witam Państwa w programie S Z O L. Szybko o ludziach. Dzisiaj moim gościem są kobiety z prowincji, które przeprowadziły się do stolicy. Zobaczmy, jak potoczyło się ich życie w wielkim mieście. Wyjechałyście wszystkie razem?
My z Olgą wyjechałyśmy razem, tak, a Masza to...
Dojechałam później.
Jak wyglądał wasz pierwszy dzień w stolicy?
Z Olgą wysiadłyśmy z, z pociągu i tak stanęłyśmy z tymi walizkami, z tym wszystkim i nagle nie wiedziałyśmy, w którą stronę iść tak naprawdę, bo, bo to wszystko takie ogromne, takie wielkie, takie jakie sobie wymarzyłam wcześniej, żeby właśnie tak przyjechać tutaj i, i to tak, tak wniknąć w to wszystko, więc...
W sumie jest mniej zieleni niż nam się wydawało.
Czy warto było przeprowadzić się do stolicy?
Zawsze jest warto. Zawsze jest warto zmienić miejsce. Pojechać gdzieś indziej i spróbować gdzieś indziej. Zacząć od nowa wszystko.
Tak, że życie to jakaś taka wędrówka jest.
Uczyłem się w Moskwie. Służbę, służbę wojskową też zacząłem w Moskwie, a długo tam byłem w pułku, a w końcu tutaj otrzymałem dowództwo baterii.
Ojej, więc pan jest z Moskwy.
<laughs> No.
Wydawało nam się, że w dużym mieście to
Są większe możliwości.
Co byście chciały przenieść z prowincji tutaj?
największy problem polega na tym, że tutaj nie ma gór.
No i po co palisz, kretynko?
Tu nie ma gór.
Bo ja tu się...
U nas, u nas były góry, można w razie czego uciec w góry, a tutaj nie ma gór, to jest płasko. To znaczy, kiedy się otworzy okno, to widać tylko ulicę i nie widać y, nic poza, poza domami. Nie, nie ma, nie ma widnokręgu.
A co jest trudniejszego w życiu w mieście?
Skoro mieszkasz, wiesz, w jakimś cholernym bloku, w ogóle nie znasz ludzi, którzy mieszkają nad tobą, pod tobą.
To trzeba by, by było ich na herbatę, na ciastko zaprosić, tak jak to robiliśmy, jak tato jeszcze żył.
No ale kogo zaprosisz? Jak wszyscy rano wychodzą do pracy, wieczorem wracają, mają wszystko w nosie już, no i, i kogo zaprosisz?
A wasze rozczarowania, które przeżyłyście tutaj?
W dużym mieście, jak i w małym, nie docenia się inteligencji. Y To co się śmiejesz? No przecież taka jest prawda. Inteligenci są y, po, po, potrzebni.
Ja już mam tego dosyć, że ciągle tylko narzekasz i narzekasz. No tak nie można żyć cały czas, no.
Połóż się na tej kozetce, nogi sobie tutaj połóż.
Zestarzejesz się zaraz, wiesz?
Połóż się, wyżal się
Zestarzejesz się zaraz. Zobacz.
Chodźcie,
Taka
przed panią tutaj na
chodźcie,
zgryzota,
kozetce.
pobijamy się!
zgryzota taka. No co ty robisz, no? Proszę was, przestańcie, tu jest kam... Proszę was! No proszę was, no!
Weź się połóż na tej kozetce się.
Przestań!
Się zachowuj jakoś, wiesz? Byle jak, ale się zachowuj. Na kozetce się połóż. Nóżki sobie połóż.
Dobra, już bądź, już bądź cicho, dobra? Już bądź cicho, ty też
Ale, ale ja może proszę bardzo, chciałam podziękować.
Proszę to wyciąć!
Się pani pyta o to, co się wydarzyło w dużym mieście. Się zastanów.
Miasto jest beznadziejne, no co mam powiedzieć? Jest beznadziejne, jest za małe, myślałam, że będzie większe, co miałam to mówić?
Jest duże, nie jest małe, jest duże.
Nie, słuchaj.
To jest właśnie to, z, z, jakiej, z, z powodu czego człowiek się przenosi do dużego miasta.
Ale pyszne.
W małym mieście nie ma sushi barów.
Ale pyszne.
Co i szpanujesz, że, że, że mieszkasz w dużym mieście i do teatru chodzisz. No i co? I teraz się okazuje, że nie chodzisz, tylko wiesz, udajesz coś mi tu przed kamerą udajesz.
Uwaga, uwaga. Mam depresję.
Znowu! Fajnie.
A mogę tu gumę wyrzucić?
Nie.
Aha, bo tyle sosu jest.
W dużym mieście, dziecko, masz kilka teatrów, z czego kilka dobrych, a w małym mieście masz jeden i teraz może już nie być dobry. Nie da się z wami rozmawiać.
Ja się czuję bardzo spełniona po tej rozmowie.
Nie da się z wami w ogóle rozmawiać. Nie da się
Z tobą się nie da rozmawiać, bo ty się ciągle czepiasz i ciągle czegoś jej przytykasz.
Czepiam się po prostu.
Dobra, nieważne. Czemu masz depresję?
Wiem więcej niż ty, bo przyniosłyśmy się tutaj, żeby jeść sushi, a nie żebyś ty marudziła.
To dla mnie. I co, mam, mam tak zjeść?
A weź sobie jeszcze, zjedz ten, zjedz, zjedz jeszcze to.
Przyszłyśmy tutaj, bo ja chciałam poznawać nowe smaki, ale to mnie... To mnie szczerze mówiąc...
Zjedz jeszcze to, zobaczymy, czy ci się będzie smakowało.
Wiecie, ja nie umiem. Dobrze, dobrze, nie nadaje się do dużego miasta, tak? Nie nadaje się, dobrze.
Zapalisz?
Nie chcę. Jezu, jestem cała chyba rozpalona.
Mm.